Siemanko widzowie, ja jestem Krzychu, słuchajcie, będzie kolejny odcinek ze Stasiu Blacharza. No i tak, Stasiu się dorobił przez, no poprzednie naprawy i dorobił się lawety. Dlatego dzisiaj polecimy sobie z lawetą, a nie będziemy latać na dwa kursy. No i tak, zapraszam na Instagrama, na tam się tutaj wyświetli. No i dobra, lecimy tam. Nie ma co gadać, tylko trzeba lecieć. To było gdzieś, no podobno się właśnie zderzył jakiś ten. O, troszeczkę przyciszę. Że się zderzył jakiś... Yy, jakaś B M K się zderzyła z Mustangiem. O, tu, na tym parkingu sobie zawrócimy elegancko. Tu pod ściankę. Full skręt. Oj, będzie chyba problem z wyrobieniem się. Chyba to było na milimetry. Dobra, lecimy. I teraz mu dam do końca. Te lawetki się Stasiu dorobił. U was też widzę, tak śnieg pada? Czy padał w nocy tej, co była? Nie. Z nocy z czwartku na piątek też u was tak śnieg padał? Nie wiem. Kurde. Jak mi wypadł. Bo mi to dalej pada. Dobra, tu będzie teraz skok przez tory z lawetą. O kurde. Uho! Troszkę widzę, chory jestem. A to tam. Ole laweta chyba hamulce zacisnęła. Dajcie widzowie znać, czy wy byście chcieli z tym. Z filmiki z ruchem ulicznym, ze Stasiu Blacharza, czy nie? Bo ja nie wiem, zastanawiałem się, czy na ten odcinek nie dać. Tak testowo. Ale w końcu nie dałem. Mówię, zaraz będzie przeszkadzać, albo, albo widzowie zrobimy, że będzie mało samochodów. Żeby nie było, kurde, zaraz jakiegoś karambolu. Albo, że mało samochodów, albo w ogóle. Dajcie znać widzowie w komentarzu, bo nie wiem, co o tym myśleć. O kurde. No nie gadaj. Już się laweta odczepiła. Odczepiła się, oczywiście. Ale i co? Gorszy dzień ma dziś.
Tu mi. I no roz. Kurde. Jakaś ta kamera, nie wiem, czy ja mam dużo modów. Ponad sto czterdzieści modów, to się w sumie widzowie nie dziwię, że mi kamera coś głupieje. A, na parkingu ciężko przeciągnąć z kubańca. O, szczepiła się, dobra, możemy jechać dalej. To laweta tak kryje tymi hamulcami? Chyba tak. No bo nie ten. A, zatrzymuję się w lawecie. A w tym, a w, la, w la, tej lawecie, że samochody się nie zapala A B S? Nie. To było gdzieś tu, o tu to było. Tak troszeczkę dzisiaj dalej, w takim miejscu troszeczkę odludnionym. Tutaj? Poczekajcie, trzeba zrobić zooma. Tak, tutaj. O. O, są zguby. Dwa fajne furki się zdarzyły, widzę. Dwa naprawdę? O? O, no, no, no. Ładnie się pyta. Widzowie, musimy ten rozłożyć. O, a czego się mi do końca nie wysunęło? O, to dziadostwo. Do końca się nie wysuwasz? Jak nie dobrocią, to siłą. Tu jeden, tu drugi. Zaraz ściągniemy na ziemi, nie ma. O. Dobrze. A to tak. Pierw się chyba weźmiemy. Tylko jak my wrzucimy na tamten. Aha, no. Trzeba lawetę. Kurde. Trzeba to zrobić tak. Wychrzanić ją stąd. Niech tam sobie jeszcze pojedzie kawałeczek dalej.
Na początku widzę, miałem plan taki, żeby po tamtej wjechać, nie? I zrobić... O kurde. Żeby wjechać po tamtej i po prostu tamto jakoś przyciągnąć między tym a tym. Między tą a tą lawetą. Ale w końcu dam spokój. Mówię tam. A, zaraz coś tam podzieje i ty, tyle będzie. Dobra, pal tę B M kę. Ła, światełka ma z tyłu. Ale jaki skręt. Czekajcie. Kontrola trakcji jest wyłączona? Jest, szara. Ekspresowe nawracanie. Oj, będzie urywanie zderzaków dzisiaj. Już to widzę. Aś. Będzie urywanie zderzaków. Kurde, krzywo mi to. Się wjeżdża. Ja nie mogę. O, no jest. Można. Można. A można władować B M kę na lawetę? Można. Tylko musimy sobie ją przyczepić jakoś sensownie. Cik. Cik. No i można. Można wciągać ją. O, to sobie weźmiemy tak. Sobie trzeba wziąć down. Przód się podniesie. Ui. Mm. Dobra. Teraz musimy to wciągnąć tak. Sru. Dobrze. Dobra, ten przypadek jest gotowy. Tylko trzeba by jeszcze prąd odłączyć. A co tu bez kunia? Czy jest kuń, ale... A, czarny jest kunik. Dobra. Dobra, przyciągnijmy to. Nie, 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 nie.
Tak, teraz tu możemy wziąć. To sobie podjedzie. Się zaczepi, dobrze. Tu musimy, żeby się dobrze szczepiło, trzeba troszeczkę do tyłu dać. A czego mi się to szczepić nie chce? A kurde, ale gówno. A przyczepić to co, nie można? O, teraz się zaczepi chyba. No, teraz się zaczepiło. P M K, o, mamy lawetkę. Zero. Teraz jak nie chcę dobrać, to trzeba to siłą zmusić. <clears throat> O, dobra, ściągnęliśmy to na ziemię. Teraz trzeba wjechać kuniem, rumakiem. O, odpalić troszeczkę nie chciał. Jeszcze. O, jeszcze troszeczkę mogę podjechać, ale dobra. A, Mustangi testowane. Dajcie widzę znać w komentarzach, czy wolicie amerykańską, czy europejską motoryzację. Ja jestem za tym żółtym. Tak. Ja jestem Amerykan. O kurde, że mu koło zepsuł. No, teraz nie będziesz chciał zjechać, a tak to się nie będzie bawić. O. Ma, ma, ma. Kurde.
Dobra, jest w miarę dobrze. Jest dobrze. Już nie jest w miarę dobrze, tylko jest dobrze. O. O, tu jest zaczepka elegancka. Tu można pięknie sobie kółeczka zaczepić. No jak? O tu, widzę, pamiętajcie, jak będziecie kiedyś tak samochód szczepiać w BeamNGie, to zawsze do tyłu, żeby ten samochód rozciągało i go brało jakby do siebie, do środka. No. Tak. Ale to musi mieć siłę. Mm. Dobra, zderzak tam to co pójdzie. Już miałem, kurde, lawetę. O, jest. Ale będzie ten. Będzie wesoły autobus. Dosłownie. Tylko gdzie teraz wykręcić? Dobra, będzie trzeba cofać. Coś tam się potrafi cofać. No to z tą przyczepką. Dobra, my sobie tutaj wlecimy. Z tym. Tym całym wesołym autobusem. To w krzaczki. Byś ten teraz zderzak nie wkręcił w koło. No i się nie wkręcił. Elegancko. Powolutku można jechać. O, tu z tego co pamiętam w pra-, znaczy w lewo, to się dojeżdżało do tej takiej ala obwodnicy. Tak, to była ta jakby taka obwodnica. O to. O ten cały. Dobra, lecim. O kurde, myślałem, że się czepi to. Będzie cały misterny plan.
No, z tym całym wesołym autobusem to już nie jedzie tak szybko. Jak jest cały wesoły autobus załadowany. O, i to jest takie trochę średnie, że te lawy się koła blokują. Tak troszeczkę niepewne, jak się coś tam chce ruszyć kierą, wykontrować. No to już takie troszeczkę się robi, no. O, zobaczcie. Lata na lewo i prawo. Tam widzieliście chyba taki znak był, jak wjeżdżaliśmy Nowy Jork. To tam, jak sobie tak grałem bez nagrywania, nie? To tam jak przejeżdżałem, też sobie wziąłem lawetę, nie? Podpiąłem do tego, do, no, do takiego Jeepa X J. O Boże. Szkoda normalnie strzępić ryja, nie? Tam są takie dziury. O. Teraz widzowie oby tylko nie, nie walnąć i nie ten. Się widzowie tego boję, że wezmę któryś samochód i się mi zresetuje całkowicie, nie? Że nie będziesz rozwalony. <clears throat> Raz mi się widzowie tak zrobiło, tak wam szczerze powiem. I ten film był nieopublikowany, bo nie chciałem, już go nie miałem siły. Normalnie. Dobra, ekspresowe nawracanie. Parking. O. No. Pan koń nie chce odpalić. Jest wuj. Pan koń był nieposłuszny i nie chciał odpalić. Trzeba było pokręcić, pokręcić, pokręcić i się opalił. No to koło, żebym zepsuł górnego, próbowałem wciągnąć tu lawetę. Aś, aś. Dobra, widzę, naciągnijmy pierw to. Dobra, no powiedziałem, co się bierzemy. Bierzemy się pierw za Mustanga, jak widzicie. Dobra, i serio tam trochę ponaciągamy go. Hmm, z tym dżemem będzie problem. O kurde. Ty troszki. O, dół jest spoko.
Tu macha, to się zaraz ją nagnie. No i to koło nieszczęsne, no i lampy nie ma. Ale to mniejsze. O, zaraz jest naprostowany. Spasy po amerykańsku. Dobra. O, mamy drzwi. Dobra, tu z kołem też jest nie do końca. Ale to trzeba część wymienić normalnie całe. To też lampka nie do końca. Dobra. Mustang zmienić części i będzie chodzić. Bo im zaczepił to. I Mustang to idzie. Diabeł. Ara, bierzemy się za Bawarię. Bawaria Motors Wondercraft. Dobra. Maska to już będzie kaput. Ła! Silniczek, jaki ładny. Amerykański. No niemiecki, ale... Hmm. Amortyzator wychodzi przez kielich. Ojojoj. Amortyzatory wychodzą przez kielichy. Aha. O kurde. Dobra, lampa to jest tam zbita na pewno. Ale żebym zepsuł. O. Dobra.
O. Przód będzie chodzić. Tylko jeszcze ten zderzak pasowałoby dopasować, spasować i tak dalej. Nie mam kurde do czego. Hmm. O, lampy świecą. Elegancko. Coś to B M K dławi. He. To samo co z asterką. Może ją poddusza. Pamiętacie asterkę z poprzedniego odcinka? To ona miała to samo. Ona miała tę samą chorobę. Dobra, trzeba naprawić silnik, kółeczka. I jest wszystko. No i co? Można wziąć biegi na manualne. I jak prawdziwą B M ką. He. O kurde. Oj, dobra, tego nie widzieliście. <clears throat> Dobra widzowie, to na dzisiaj było wszystko. Jeżeli wam się podoba, dajcie suba, no, łapkę w górę. No i co? Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!